Jest rondo, będziemy jechali w lewo na rondzie.
Mm.
To lewy kierunek, zjedź sobie do osi jezdni.
Teraz już tu.
No, można było chwilę wcześniej.
Tu.
I tu zostańmy, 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 zostańmy.
A, na tym.
Wyłącz kierunek. Popatrz sobie na tablicę. Ile pasów skręca?
Mm.
Ale czemu tak zwalniasz do zera?
Yy, Boże, czemu?
No dobra, zmieniło się światło, to jeszcze pół biedy.
Obydwa. Tak? I z tego, i z tego mogę.
No tak, no ale trochę trzeba szybciej odpowiadać.
Mm. <laughs>
No jest pytanie, jest odpowiedź. Ile pasów? Dwa. Widzę ich pasy, nie widzę, tablicę widzę. Znaki obserwuję, wiesz, no tak akcja, reakcja.
A ja nie wiem, co mi się obstało, że pan... Y, y, zaczęłam się zastanawiać, czy że skręcić mam, czy zawrócić. Mówię, jak zawrócić, to z tego.
Tak, jak zawrócić.
I, i tu jeszcze miałam zmianę <laughs> za dużo rzeczy naraz już mi o, namieszało. Ale kurde, właśnie to jest najgorsze, że w takich momentach właśnie największe błędy popełniamy. Na czymś takim możemy upierdzielić.
Dobrze, dojeżdżamy do ronda Polonez. Będziemy skręcali sobie tutaj, albo będziemy zawracali, bo często skręcam w lewo, a, a zawracanie występuje rzadko, więc dzisiaj zawrócimy.
A, przejechałam. Ale za szybko zasuwałam, to i tak bym się nie wróciła. Ale to już...
Samą końcówkę można było troszkę mocniej docisnąć, tym bardziej, że moim pierwszym odruchem, jak zaczęłaś hamować, było spojrzenie w lusterko z tyłu. Nikogo nie było, więc można było troszkę mocniej dohamować.
O, widzi pan? A ja tego nie zrobiłam. Nie spojrzałam na lusterko z tyłu, tylko patrzyłam się na ten. A jakbym też gwałtownie to by mi w dupę wjechał, nie?
Właśnie chodzi o to, żeby zobaczyć, kto z tyłu jedzie, bo jak się, będzie, jak się okaże, że będzie za tobą jechała czterdziestotonowa ciężarówka, no to ona się tak szybko jak ty nie zatrzyma.
No, zabiłabym nas.
No może nie zabiła od razu, ale <laughs> Ale samochód trzeba byłoby kupić nowy.
Podejrzewam. No jakby zapierdzielało ostro, a... Ach, dobra, nawet nie chcę o tym myśleć.
Jedziemy dalej w takim razie. Przypomnę, że zawracamy, tak?
I skręcam sobie od razu tu.
To, to można było na dwa sposoby tak naprawdę. Ale jest dobrze, to nie ma co. O właśnie, tak jak ta Elka obok nas zrobiła, bo oni też zawracali. Ta czerwona jest, muszę ci zahamować. No co, ty zobacz, jakie światło. Odpalaj. No już się witałaś z gąską, już wszystko fajnie, uśmiech na twarzy.
Tak, tak, już.
Udało się. I co? Czerwone jak byk, no.
Przekręcę się.
Na razie zawracamy. <laughs> Nie mogę się sobie wysłowić.
Zawracamy?
Zawracamy, tak. Ale na przejściu dla pieszych.
A, dobra.
Ja pierdzielę, no.
<laughs> No tak, no dobra. Na przejście na pieszych nie. Ogólnie ci, co jadą, mają pierwszeństwo, nie?
Ci, którzy są na rondzie już.
A, no, kierunkowskaz.
Tylko na rondo mi nie najedź, no. Teraz prawy szybciutko.
I teraz prawy.
Zjeżdżaj sobie pyk. I z prawego cyk.
I znowu prawy.
Tu jest zawrotka, zawróć się dla pieszych, zawróć sobie jeszcze raz, co zrobimy. Ale już, dawaj na lewy pas, raz, dwa. To wyjeżdżasz mi tu w prawo, no co ty gościowi w pas.
Nie bardzo?
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
O Boże, co? Czemu mi tak za...
Kurde. No bo A B S się włączył. Ja docisnąłem hamulec do końca.
A, bo mi się...
Zobacz, przed chwilą wyjeżdża... mieliśmy zmienić pas. Jechał obok nasz samochód. W lusterku go zobaczyłem.
Mhm.
Ty uciekasz mi właśnie w prawą stronę w niego. Dobra, zmieniliśmy ten pas. Naprzeciwko gość tym busem, ciężarówką zawraca. My też jedziemy na niego. Musiałem ci przyhamować. Bus przejechał, z prawej jadą samochody, a ty cały czas jedziesz. Znowu muszę hamować. Co jest, kurde belek?
Dobra. Idziemy kilka <laughs> razy zróbmy te rundy. A dobra, teraz to.
Poczekaj, no teraz to poczekaj. Ojejku. <laughs> Także nie chwal mnie przed zachodem słońca, no. Jedziemy. Tylko nie po krawężniku, jeżeli mogę cię poprosić.
Dobra. Jeszcze raz tam idziemy?
Nie, nie, już, już jedziemy dalej, starczy.
Czy nie? Co jest?
I stoimy. Zatrzymujemy się. Pamiętaj, spokojnie. Wspomagamy się gazem, kontrolujemy sprzęgło i wszystko na spokojnie. Musi być to wypracowane. Bardzo dobrze. Jeszcze raz. Dobrze, jeszcze raz.
O.
No. I tak zwana skucha. Wiesz co, troszkę gubicie, że się śpieszysz. Nikt nas nie goni, nic się nie dzieje. Zrób sobie wdech, wydech, wdech, wydech i pomalutku. A widzę, że chcesz to zrobić w pół, pół sekundy. Pośpiech nie jest najlepszym doradcą w przypadku manewru. Słyszysz mnie w ogóle? Bo widzę, że...
Tak, tak, tak.
<laughs> Bo, bo ja nie wiem, czy,
<laughs> Tak. Ja się skupiałam. Właśnie, żeby powoli zrobić.
czy, czy, czy mamy kontakt z ziemią, czy, czy nie mamy. Możemy jechać?
Możemy.
Czy no to jeszcze raz zrób.
No dobra, jeszcze.
Jedziemy w prawo. Tak jak mówię, wiesz o co chodzi, czujesz to, ale troszeczkę za szybko to wszystko wygląda. Chciałem, żebyś wolniej to wykonywała. No gdzie tam egzamin pojechał?
Tam to egzamin. A no to.
No ciekawe miejsce.
Dobra, to jeszcze byśmy się zatrzymali w wyznaczonym miejscu i poparkowali.
No, pojedziemy zaraz na to wszystko jeszcze. Zobacz ten egzamin tam naprzeciwko, po drugiej stronie ulicy. Oni zawracali. To jest taki wyjazd pod górkę, więc też e, trzeba...
A to jak on powiedział, że to zawracamy w... Jak oni...
Wiesz co, nie wiem jak tam jest. Nie wiem, czy tam są miejsca parkingowe, czy, czy jest coś innego. No, zawracam albo wykorzystując yy,
O, wykorzystując, jak to pan powiedział kiedyś?
infrastrukturę drogową, miejsce parkingowe, wjazd, podjazd.
Infrastrukturę.
Jedziemy do światełek, na światłach poproszę w lewo. Czy popatrzyłaś się do tyłu, w prawo, na tych, którzy zjeżdżali z wiaduktu?
A jeszcze jak tu dojeżdżaliśmy, to pomyślałam, że to jest to miejsce, gdzie my zjeżdżają.
Byliśmy tu, <laughs> nie chcę mówić milion razy, no ale kilkanaście na pewno. Ojejku, no co ja mam z tobą zrobić?
Oj, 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 oj.
Jezu, Jezu, Jezu. No to ja na rodeo jestem. Chcesz, żeby mi tu karp, karp wigilijny wyskoczył? Kurde, belek. Ale zielone masz, jedźmy, jedźmy, co się dzieje?
Bo mi się muszę ich puścić, nie wiem dlaczego. A jak mam zielone, to nie muszę.
No mamy zielone, skręcamy w prawo, więc to, to my tutaj jesteśmy w najlepszej sytuacji. Chyba zaraz zajadę tu do piekarni coś dziabnę. <laughs> Jak tu przyjeżdżam, to zawsze mi jakiś głodny się robi. Podła pierwszeństwo?
Oni.
Dobra, dwójka, jedziemy. Tylko też tak na ostatnią chwilę to wyszło.
Dobrze, troszkę wolniej. Zaparkujemy sobie po lewej stronie, byłoby miejsca, no ale może nie być. Chociaż za zielony chyba jest miejsce. Tak, zaparkuj po lewej stronie. Ale jedźmy, jedźmy, jedźmy. Na środek miejsca się celuj. Ale z gazem troszkę, bo pod górkę jest. Świetnie. Zawracamy. Jedziemy tam, skąd przyjechaliśmy.
W takim razie już muszę puścić, tak? Nawet jakby tam gdzieś był dalej, czy po prostu przyspieszać i...
Zobacz, jak tam minimalnie było. Ruszaj, udało ci się, ale było ryzyko kolizji. Jak zrobisz tak na egzaminie, to jestem przekonany, że będzie przesiadka.
Że za blisko byłam z lewej?
Ile razy ci mówiłem? Nie, za wcześnie zaczęłaś kręcić kierownicą przy wyjeździe.
A.
I zwróciłaś uwagę na, te, na to auto z tyłu, które gdzieś tam jechało, a już zapomniałaś, co się dzieje z przodu. Musimy wyjeżdżać tak długo, aż nasz przód będzie już bezpiecznie na wysokości ko- końcówki tych aut, przy, między którymi parkujemy. A teraz patrz, skupiłaś się to, co było z tyłu, zaczęliśmy wcześniej kręcić i ten przód, nasz przód, minął zderzak tego zielonego samochodu w niewielkiej odległości.
Mhm.
Ale muszę znowu ci zahamować.
O Jezu,
Kurde belek.
już się
Przecież jechaliśmy na tym skrzyżowaniu dwie minuty temu.
przecechowałam.
A egzaminy w tą stronę jeżdżą bardzo często. Robią właśnie zawracanie i wracają sobie, czyli egzaminator patrzy od strony ustąp pierwszeństwa i od strony pie- pierwszeństwa. Odwrotnie. Najpierw było, byliśmy na drodze z pierwszeństwem, uważaliśmy na tych, którzy są z prawej strony, bo oni też byli na drodze z pierwszeństwem, a teraz jadąc, my wszystkim musimy ustąpić.
Mhm. No.
Więc egzaminator bardzo często to sprawdza, tym bardziej, że to jest po prostu wyjazd, kawałek prosty i już jesteś przy wordzie. Ja propos, zobacz, egzamin jedzie w tą stronę. Jestem przekonany, że właśnie pojedzie tam, gdzie my byliśmy teraz. I prosto, prosto jedziemy. Tak jak tam ten bus stoi,
Mhm.
to możemy zatrzymać się obok niego, tylko właśnie fajnie byłoby też tyłem może stanąć do ogrodzenia.
A co, ja włączyłam światło?
Ale walniemy gościa zaraz.
O Jezu. Mm.
Kurde, no skupiłaś się na, na patrzysz na światła, a po gościowi wjeżdżamy w zderzak prawie. Weź cofnij do tyłu.
No właśnie. Mm, dobra.
Zostaw to światło w spokoju. Wyprostuj koła. Cofamy. Zrób obrót cały jeszcze w prawo. Wyprostuj koła. Wystarczy. Ok, wystarczy, wystarczy, wystarczy. Jedyneczka do przodu. Nie musi być od razu przy tym samochodzie w pierwszym miejscu. Możesz pominąć jedno miejsce i w kolejnym zaparkować. Dobra, rzut oka w lewe lusterko też, bo tu się więcej dzieje tak naprawdę.
Dobra, teraz mogę przeprostować trochę do tyłu, tak?
Mhm. I już bym kręcił w lewo na maksa. No zobacz, mniej więcej widać też z przodu, jak są miejsca ustawione. I prostujemy koła. O, i kawałek do tyłu.
Ale chyba no, tak nie do końca.
Wystarczy. Dobra.
No bo... A nie, dobra, zmieściłam się.